Serdecznie. Chciałbym podzielić się swoimi przemyśleniami, jakie miałem podczas pobytu w Waszyngton. Muszę wam powiedzieć, że czasami samotność dobrze robi, bo wtedy potrafimy się skupić nie na tym życiu, ale na tym życiu wiecznym. Wtedy możemy w ciszy, w skupieniu przeczytać Słowo Boże. Jak czytamy? Czy zastanawialiście się, jak czytacie Słowo Boże? Muszę wam powiedzieć, że jest to dla nas wielka odpowiedzialność, ponieważ kiedy Jezus powtórnie przyjdzie, będziemy rozliczeni z tego. Znaki czasu. Muszę wam powiedzieć, że kiedy od kilku lat przyglądam się na to, co dzieje się, widzę, że czas jest tuż u drzwi. Powtórne przyjście Jezusa jest tuż u drzwi. Czy zdajemy sobie z tego sprawę? Zobaczcie, co się dzieje. Wojny. Irak, Afganistan, Libia. Nie mówię już o Bliskim Wschodzie. Zobaczcie, kolejna tragedia, która wydarzyła się w Japonii. Tysiące ludzi zginęło. Muszę wam powiedzieć, że Izrael, który powstał w 1948 roku do dnia dzisiejszego, wiecie, ile dni było bez wojny w tym kraju? 2 tygodnie. Czy zdajemy sobie z tego sprawę, co się dzieje w tej chwili na świecie? Kiedy patrzę na to, co się dzieje wokół nas, coraz bardziej umacniam się w przekonaniu, że czasy końca i związany z nim powrót Jezusa Chrystusa, tak jak powiedziałem, jest tuż u drzwi. Powtórne przyjście nie może opierać się na naszych odczuciach, na naszej wiedzy, na naszych domysłach, lecz na Słowie Bożym, które w jasny i klarowny sposób okazuje świadectwo nadziei, którą dał nam Bóg. Nasz Pan krótko przed ukrzyżowaniem oświadczył uczniom: Dzisiaj było to czytane z 14 rozdziału Jana, pierwszy po trzeci werset. Niechaj się nie trwoży serce wasze. Wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego wiele jest mieszkań. Gdyby było inaczej, bym wam powiedział. Idę przygotować wam miejsce, a jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli. Słyszeliście, co powiedziałem wam? Odchodzę i przychodzę do was. Brat Jakuba w 5 rozdziale i w 8 wersecie mówi nam o pewnych sprawach, które mają nastąpić w naszym życiu. Co powinno cechować chrześcijanina? Co powinno cechować ucznia Jezusa? Posłuchajcie. Bądźcie i wy cierpliwi, umacniajcie serca swoje, bo przyjście Pana jest blisko. Jakie są nasze serca? Jakie przygotowujemy na przyjście Pana? Czy jesteśmy cierpliwi? Czy potrafimy rozmawiać? Czy potrafimy iść do ludzi i głosić tą wspaniałą wiadomość, jaką jest powtórne przyjście Chrystusa? Czy robimy to? Czy wolimy posiedzieć w domu, odpocząć? Czy wolimy pracować więcej, aby być bogatszym, więcej zarobić? Co jest naszym priorytetem w życiu? Wiecie, rozmawiałem niedawno z pewną osobą, która jest chrześcijanką. I zapytałem jej się, co ona sądzi o powtórnym przyjściu Jezusa. Wiecie, co mi odpowiedziała? Najważniejsza jest miłość. No dobrze, ale ja ci zadałem pytania na temat powtórnego przyjścia Chrystusa. Co z sądem? Ja przyjęłam Jezusa do swojego serca, a więc sąd już mnie nie dotyczy. Jestem zbawiona. Wiecie, zastanawiam się, człowiek, który czyta kilkanaście lat Słowo Boże, w ten sposób potrafi odpowiedzieć? Co się z nami dzieje? Gdzie my jesteśmy?
Ale wiem, że jest ktoś, kto wszelkimi sposobami pragnie umniejszyć znaczenie powtórnego przyjścia poprzez ogłaszanie błędnych nauk i doktryn. Tym samym poddając wątpliwość znaczenie tej nauki. Dlatego tak ważnym jest, aby nauka o powtórnym przyjściu Zbawiciela była badana u źródła, w Słowie Bożym. Jedni mówią Słowo Boże, inni mówią Biblia, Pismo Święte. Wszystko to znaczy jedno. Słowo. Słowo, które jest u Boga. I mamy upewniać się w tym Słowie, że tak się rzeczy mają. Pismo Święte, mówiąc o powtórnym przyjściu Jezusa, mówi o prawdach z Nim związanych. Po pierwsze, mówi o wskrzeszeniu zmarłych. Mówi o osądzaniu świata. Mówi o zbawieniu ludu Bożego. Mówi o wiecznej śmierci bezbożnych. Mówi o odnowie świata i o wiecznym panowaniu ludu. Jest dla nas oczywistym, że większość ludu Bożego spoczywa w grobach, a zmartwychwzbudzenie oznaczać będzie dla nich, jak i dla nas, wieczność u boku Chrystusa. Gdy sam Pan na dany rozkaz, na głos Archanioła i trąby Bożej zstąpi z nieba. Wtedy powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie. List do Tesaloniczan 4,16. Chcę się was zapytać, czy pamiętacie rozmowę Jezusa z uczniami, gdy zatrzymali się na stoku Góry Oliwnej? Z ust uczniów padły dwa pytania. Powiedz nam, kiedy to się stanie i jaki będzie znak Twojego przyjścia i końca świata. Zbawiciel, odpowiadając na pierwsze pytanie, podał szczegóły związane ze zburzeniem Jerozolimy i świątyni. Ten fakt był związany bezpośrednio z czasami, w których żyli uczniowie Jezusa.
Powiedział również, jaki znak będzie towarzyszył temu wydarzeniu, który będzie zarazem sygnałem do ucieczki przed zagładą. Sygnałem tym miało być otoczenie Jerozolimy przez armię rzymską. Jak wiemy, chrześcijanie oczekiwali tego znaku, a widząc zbliżającego się wroga, uciekli. W ten sposób ratując siebie przed śmiercią z rąk Rzymian. Wojska zdobyły miasto, burząc, grabiąc, a pozostałych mieszkańców zabijając mieczem. Natomiast drugie pytanie, które postawiono Jezusowi przez uczniów, dotyczyło znaku przyjścia i końca świata. Zbawiciel opowiedział o wielkim ucisku, jaki ma wtedy nastąpić. I jest zapisane to w Mateuszu 24, Mateusz 24 rozdział i werset 21. Wtedy bowiem nastanie wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd i nie będzie. Jak wiemy, znak ten wypełnił się w czasach ciemnego średniowiecza, zgodnie z proroctwem Daniela 7 rozdziału i 25 wersetu. Prześladowania miały trwać czas, czasy i pół czasu, a więc 1260 dni lat proroczych. I prześladowania te rozpoczęły się w 538 roku i trwały do 1798 roku. Ta data jest związana z ogłoszeniem dekretu o wolności religijnej i ustawieniem Republiki Rzymskiej. Ten akt, jak miał zakończyć prześladowania w takim stopniu, jak w czasach średniowiecza. Ale wcale według mnie nie oznaczało to, że dzisiaj nie ma prześladowań. Jezus jeszcze coś powiedział i zapisane jest to w 22 wersecie. A gdyby nie były skrócone owe dni, nie ocalałaby żadna istota, lecz że ze względu na wybranych będą skrócone owe dni. A więc Bóg, Jezus powiedział, że ten czas musi być skrócony.
Zgodnie ze słowem Zbawiciela prześladowania skończyły się w roku 1775, a więc przed rokiem 1798, co oznacza, że zakończyły się o 23 lata wcześniej. Czy Zbawiciel mówił coś na ten temat? W Ewangelii Marka w 13 rozdziale, 19 po 20 werset możemy przeczytać takie słowa. 13 rozdział Marka, 19 po 20 werset. Albowiem dni owe będą taką udręką, jakiej nie było aż dotąd od początku świata, stworzenia, którego dokonał Bóg i jakiej już nie będzie. Jeśli by Pan nie skrócił tych dni, nie ocalałaby żadna istota, ale ze względu na wybranych, których wybrał, skróci te dni. <clears throat> A więc Bóg dał możliwość ludowi Bożemu przetrwanie tego ucisku. Ale owe dni, które nastaną, to mają nastać po pewnej rzeczy, o której Jezus powiedział. Co to było? Ale w owe dni, które nastaną po tej udręce, zaćmi się słońce i księżyc i nie zajaśnieje swoim blaskiem. Wtedy baczcie, przepowiedziałem wam wszystko. Znaki te, zgodnie z proroctwem, wypełniły się między rokiem 1775 a 98. Czy tak się stało? Tak. 19 maja 1780 roku około 10 rano słońce straciło swój blask, a ludzie zapalali świece, lampy naftowe, a zwierzęta układały się do snu. Ciemność ta trwała aż do połowy następnej nocy. Wielu z żyjących w tamtym okresie ludzi uważało, że znak ten jest oznaką końca świata.
O tym zjawisku możemy dowiedzieć się z listów, które cytowane są w Collection of Massachusetts Historical Society pod datą 1792 roku. Również Noah Webster Dictionary z roku 1869 potwierdza to zjawisko. Mało tego, Bóg przepowiedział jeszcze coś. 13 rozdział Marka i werset 24. A w owe dni, które nastaną po udręce, zaćmi się słońce i księżyc i nie zajaśnieje swoim blaskiem, i gwiazdy spadać będą z nieba i moce niebieskie będą poruszone. Gdy Zbawiciel przychodził na ten świat, pamiętacie, co się stało? Znakiem Jego przyjścia była gwiazda. Również i teraz, przed Jego powrotem, ukazały się te znaki, które określają, że Jego powrót jest tuż u drzwi. Ale Zbawiciel również, ponieważ zna ludzi, zna nasze serca, wiedział, że będą tacy, którzy będą próbować zgadnąć, kiedy On przyjdzie. Powiedział, że tej daty nie zna On, a o tej dacie wie tylko Ojciec. Kolejnym znakiem, który jest w dniach dzisiejszych, to jest głoszenie Ewangelii. Ponieważ przed Jego przyjściem, jak czytamy w Słowie Bożym, ma być to po całym świecie. I będzie głoszona ta Ewangelia o Królestwie po całej ziemi na świadectwo wszystkim narodom i wtedy nadejdzie koniec. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się wszystko to stanie. Czy Zbawiciel mówił to do uczniów, z którymi przybywał, będąc na ziemi? Pokolenie, o którym mówił Jezus, jest określane jako to, które będzie wiedziało o wielkim ucisku, o ciemnym dniu i spadaniu gwiazd. Pokolenie, które usłyszy poselstwo o powtórnym przyjściu, nie przeminie, aż Jezus powróci. Nie musi to być za rok, za 10 lat, za 100, ponieważ może to nastąpić w każdej chwili.
Czy zdajemy sobie z tego sprawę? Czy jesteśmy na to przygotowani? Dzisiejsze czasy nie różnią się niczym od tych sprzed 2000 lat. Gdy słysząc kazanie Jana Chrzciciela, Jezusa, apostołów, odrzuciło poselstwo przez nich głoszone, a to skutkowało konsekwencjami. I wiemy jakimi. I tak teraz, gdy słyszymy to poselstwo kończące końca czasów, bądźmy roztropni w tym, jak traktujemy proroctwa biblijne, jak traktujemy słowa Chrystusa. Jesteśmy pokoleniem, które słyszy o znakach, które się wypełniły. Dlatego najistotniejszą rzeczą jest, aby każdy z nas przygotował swoje serce i życie na spotkanie ze Zbawicielem. Apostoł Paweł ostrzega nas przed lekceważeniem tego poselstwa. W drugim liście do Tesaloniczan, w 3 rozdziale i w wersecie 1 po 5. A to wiedz, że w dniach ostatecznych nastaną trudne czasy. Ludzie będą samolubni, chciwi, chełpliwi, pyszni, bluźnierczy, rodzicom nieposłuszni, niewdzięczni, bezbożni. Czy nie dożyliśmy czasu, gdy pożądanie bogactw sięga zenitu? Lubimy się chlubić mądrością. Jesteśmy wyniośli w stosunku do bliźnich, boleśnie ich raniąc. A co z pychą, którą okazujemy, chwaląc się posiadaniem, mądrością? Bluźnierczy, ponieważ mówimy źle i przewrotnie. Jesteśmy niewdzięczni, co oznacza, że zapominamy o naszym Stwórcy i miast dziękować Mu za łaskę nam okazaną, odwdzięczamy się złem. Co z naszą pobożnością? Czy nie jesteśmy ludźmi pobożnymi i religijnymi? Musimy jednak postawić sobie pytanie, czy nasza pobożność i religijność nie jest czasami tylko pozorem i zewnętrzną oznaką ceremonii. Kościół Boży miał zwyciężyć świat. Stało się odwrotnie. To światowość zwyciężyła Boży Kościół. Jesteśmy ludźmi moralnego zepsucia. Cudzołóstwo, rozpusta, nieokiełzana pożądliwość, nałogi, które nas zżerają.
I wszystko to coraz bardziej oddala nas od Boga. Dzisiaj również możemy dostrzec ludzi bardziej miłujących ziemskie rozkosze, dumnych, wyniosłych, hardych, zarozumiałych. Swoimi własnymi zapatrywaniami stawiają wyżej, swoje własne zapatrywania stawiają wyżej od słowa Jezusa. Wszystko to powinno być dla nas ostrzeżeniem, a zarazem powinny nam pomóc dostrzec znaki czasu. Dzisiejsze czasy to również miłość do wszelkiego rodzaju rozrywek, które usuwają z naszego serca miłość do Stwórcy. Zachowujemy pozory pobożności przed ludźmi, co buduje w nas formalizm i obłudę. Mówiliśmy dzisiaj o tym na lekcji. Jakimi tak naprawdę jesteśmy? Czy zastanawiamy się? Zajrzyjmy w głąb naszych serc. Ukoszmy się przed Bogiem. Daje nam jeszcze możliwość powrotu na tą wąską drogę, drogę życia wiecznego. Poselstwo na czas, w którym żyjemy, zawiera światło, prawdę i pouczenie. A od nas zależy, czy pragnieniem naszym jest pójście za prawdą, prawdą, o której Jezus powiedział: ja jestem droga, prawda i żywot. Jak w naszym życiu postępujemy? Czy zastanawialiśmy się nad tym? Czy badamy nasze serca każdego dnia? Czy potrafimy każdego dnia, nie mówię o 3 razach, ale przynajmniej 2 razy upaść na kolana i dziękować Bogu za to, co mamy, za to, że żyjemy, za to, że mamy dach nad głową, za to, że nie musimy być na ulicy, a są tacy. Czasami się z nich wyśmiewamy. To jest ich wybór, tak. Ale pamiętajmy, że my również możemy znaleźć się w takiej sytuacji, a wtedy nie będzie nam śmiesznie. Ewangelista Mateusz zapisał słowa Jezusa, zapisane w 24 rozdziale i w 35 wersecie. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Jak traktujemy to, co mówi do uczniów swoich i to, co mówi do nas dzisiaj? Czy zastanawiamy się nad naszym postępowaniem?
Czas jest bliski. Wiecie, co nam potrzeba jest do życia w społeczności ze Zbawicielem? Trzy rzeczy. Wiara, miłość i nadzieja. To one trzymają nas u boku Zbawiciela. Na zakończenie swojego kazania chciałbym przeczytać wam wiersz. Wiersz, który ukazuje, czym jest wiara, czym jest nadzieja i czym jest miłość. Wiersz ten napisał Artur Oppman. Wiara to gwiazda przewodnia, co świeci w mrokach żywota, w sercu jak jasność lśni złota. I choćbyś co dzień wypijał goryczy i żółci czarę, nic cię nie złamie, nie zegnie, dopóki w piersiach masz wiarę. Nadzieja, gwiazda druga, dziwnie promienna i wzniosła, życie jak łódka jest krucha. Ster, wiara, nadzieja, wiosła. Przyjdą cierpienia i smutki, jak mgły się w końcu rozwieją, jeśli masz prawdę za godło, a naprzód idziesz z nadzieją. Zaś trzecią gwiazdą to miłość, wierna dwóch pierwszych siostrzyca, w niej czynów wielkich podnieta i czystych uczuć skarbnica. Więc piastuj miłość w twym łonie i kochaj ludzi jak braci, o szczęście innych się troskaj. Bóg ci twym własnym odpłaci. O, trzy największe to cnoty, nadzieja, miłość i wiara. Z nimi trud każdy z ochotą i lekka każda ofiara. Bóg je zaszczepił w człowieka, by mu dać szczęście na ziemi. Te trzy siostrzyce byt ludzki przeplotły nićmi złotymi. Ożyjmy, bracia, pobożnie, w nadziei, w wierze, w miłości. Niech każda z gwiazd tych świetlanych do końca świata nam gości. Niech nikt się nie lęka za życia i nie drży przed śmierci marą, bo błogo żyć i umierać z nadzieją, miłością i wiarą. Amen.